Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Wąchaniu w ciemno, czyli serii, w której jak sama nazwa wskazuje, wącham perfumy w ciemno. Mam wylosowane 8 próbek, będę nakładał je na skórę i coś tam o nich gadał. Tyle. Bez zbędnego przedłużania, pierwsza próbka leci na skórę. Pierwsze perfumy są bardzo przyjemne, drzewne, troszeczkę jakby w takim arabskim klimacie. Wydaje mi się, że ud, ale ud taki bardzo grzeczny. Nie jest to nic takiego zwierzęcego, brudnego, fekalnego. Właśnie takie miłe drewienko, nieco smoliste, nieco gęste, takie jakby jakieś żywice, to były może jakieś kadzidło, bo jest taka nutka dymna tutaj, mam wrażenie. Troszeczkę jakby takich nut, nie wiem, takiego drewna, takiego trochę alkoholu starzonego w beczkach, takiego, wiecie, ciemnego, mocnego alkoholu, właśnie też takie nuty jakby suszonych owoców. Troszeczkę też wędzonki, trochę jakby wędzonych owoców, ale tak nie, może nie, to bardziej jakieś takie balsamiczno-kadzidlane nuty chyba. No nic, bardzo, bardzo, bardzo ładny. D.S. & Durga, Notorious Oud. Okej. Nuty według Fragrantyki to szafran, kamfora, galbanum jako nuty głowy i to będzie szafran, to co wprowadza takich nut tutaj właśnie owocowych, coś co mi się skojarzyło, tak troszkę dymnie owocowo. Wydaje mi się mocno, że właśnie szafran wprowadza takich nut troszeczkę kojarzących się z jabłkiem, tak troszeczkę jakby syntetycznie jabłuszkowo, ale to bardzo, bardzo przyjemna nuta. I faktycznie jest tu coś też takiego metaliczno-technicznego, taka nuta, którą wprowadza szafran. Okej, teraz czuję, że to raczej szafran. Tutaj widzę jeszcze w bazie, przepraszam, w sercu jest ud, róża i lawenda. Róży nie czuję, lawendy też jakoś niespecjalnie, ud jak najbardziej, ale jest to grzeczny ud, jak już mówiłem. Potem papirus, cywet i cetalox. Cetalox to jest jakaś molekuła ambrowa, tak mocno mi się wydaje. Okej, fajny, naprawdę, naprawdę ładny, ciepły, drzewny zapach. Bardzo mi się podoba. Zaskoczenie. Dalej. Drugie perfumy pachną drzewnie, sucho, kremowo, mlecznie troszeczkę, jakby tak laktonowo. Wydaje mi się, że sandałowiec. A są też nuty takiego suchego drewna, takich wiórów troszkę. No ogólnie zapach jest bardzo, bardzo drzewny i nie wydaje mi się, abym czuł to cokolwiek więcej, ale jest bardzo, bardzo przyjemny. Taki kremowy, gładki. Spoko. Wydaje mi się, że póki co w tym otwarciu przynajmniej to tyle. To był Dunhill Indian Sandalwood. Okej. Nuty to marchewka, bergamotka. Wow. Korzeń irysa, mech dębowy, drewno sandałowe, paczula i cypriol. Bardzo milutki, ciepły, taki potulny, uroczy zapaszek. Bardzo ładny. Trójka. Drugie perfumy pachną ciepło, przyprawowo, owocowo.
Nieco dymnie, balsamicznie, kadzidlanie. Bardzo ładne. W sensie to ciepło tu jest takie bursztynowo, waniliowo, balsamiczne, może trochę labdanum, bo jest taki tak trochę balsamiczno-skórzanie. Kurczę, a jakieś kadzidło tu jest jakieś takie troszeczkę kościelnie mi się to kojarzy, więc serio podejrzewam labdanum, olibanum, jakiś taki miks żywic. Bardzo ciepło, miło, naprawdę bardzo ładny zapach. Też trochę paczuli, jakbym wyczuwał takich nieco nut czekoladowo-drzewno, stęchło-pleśniowych, chociaż ta stęchło-pleśniowa nuta też może być labdanum, wydaje mi się. Ale wydaje mi się, że trochę paczulowy jednak jest. Okej. Fajny. Bullfrog Secret Potion numer 1. Nie wiem za bardzo, co to za perfumy. Wiem, że są dosyć tanie chyba. Zaraz sprawdzę. Okej, widzę 100 ml za 300 zł na House of Merlo w takiej oficjalnej dystrybucji, ale tak poza oficjalną dystrybucją tak 230, 240 aktualnie, także no jak za tyle, to jestem zaskoczony. Nuty według Fragrantyki to whisky, rum, tytoń, skóra i absynt. No nie powiedziałbym, ale nieważne. W każdym razie jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Czwórka. Taki odświeżaczowo, wiem, odświeżacz do pomieszczeń czy do toalet, taki, nie wiem, konwaliowy, wodny. Konwaliowy może nie, to jest kwiatowość taka wodna i nie wiem właściwie co to... Jakie są kwiaty wodne w jakichś perfumach, nie wiem, muszę skojarzyć. Nie wiem, lotos czy coś takiego. Nie wiem, czy to też jest prawdziwa nuta, czy lotos jakoś pachnie, czy to jest po prostu nuta jakaś fikcyjna, niemniej tak mi się to kojarzy. No z takimi perfumami wodno-kwiatowymi, kobiecymi, czyste, takie przyjemne, ale nic specjalnego. Był to Precious od Ramona Molvizara. To są bardzo, bardzo, bardzo drogie perfumy. Ramon Molvizar to jest taka marka produkująca perfumy, nie wiem, na przykład w środku, które mają jakieś płatki platyny czy złota i mają w ogóle jakieś fancy flakony opakowania, a w środku to tak różnie i no pachnie to jak odświeżacz do toalet, no kurczę, no. Nuty według Fragrantyki to bergamotka, imbir, róża, lotos, lilia wodna, kaszmiran, piżmo, nuty drzewne i drewno sandałowe. No dobra, dalej. Drzewno, dymny, zapał, jak taka przygaszona zapałka, trochę wędzonka. Trochę jak w sklepie mięsnym to pachnie, no.
Taka wędzona szynka. Ale nie jest taki kaliber jak na przykład w Beaufort London, że po prostu wali na kilometr jak jakiś sos barbecue czy grill, a tu jest tak... Jest, kurczę, tak transparentnie, raczej delikatnie. No, ciekawe, niemniej pachnie mi to jak wędzonka, no. I tyle, jakaś wędzona szynka. Też w otwarciu czuję coś jakby cytrusowego, jakaś bergamotka może. Troszeczkę jak proszek do prania, ale no jednak głównie ta wędzona szynka, z tym, że mówię, ja nie lubię takich zapachów, ale ten mi aż tak nie przeszkadza, ten mnie aż tak nie drażni, bo większość tych takich dymnych, wędzonych zapachów są takie mocne, po prostu bomby dymne, a to jest takie przyjemnie zwiewne. Ale no <laughs> nie mój klimat. Oud Flamboyant od Givenchy. Nuty według Fragrantiki to oud, labdanum i skóra. W porządku. Dalej. Szóste perfumy pachną białokwiatowo, tuberozowo. Jestem prawie przekonany, że to będzie tuberoza. Może gardenia? Nie, raczej tuberoza. Tak bananowo, białokwiatowo, balsamowo. No tak, takie gęste, upojne, białe kwiaty, no. No i głównie to taka bananowa tuberoza. Trochę jakieś akordy gumy do żucia, trochę gumy balonowej. A tuberoza tak się kojarzy, no. Nie wyczuwam tu jakoś specjalnie nic więcej. Narcotic V od Nasomatto. Okay, Narcotic Venus i nuty według Fragrantiki to tuberoza, jaśmin, lilia i przyprawy. Z tym, że są to nuty no, takie nieoficjalne, bo Nasomatto z tego co wiem nut oficjalnych nigdy nie podaje w swoich kompozycjach. No, ładny, po prostu ładny zapach. I czuć, że będzie bardzo, bardzo, bardzo mocny, jak na Nasomatto przystało. No. Dobra, siódemka. Ciepły, drzewny, taki kremowo-drzewny, też sandałowy wydaje mi się. Pudrowy, taki irysowy. Nie wiem, czy bardziej irys, czy fiołek. Ogólnie taka pudrowość, taka ciepła, troszkę kobieca. Jest tu coś balsamicznego, coś kadzidlanego. Troszkę dymku jakby, a takiego czystego dymu. Okej, no takie okej. Leather Skies od AllSaints. To też jakiś chyba tanioszek z tego co pamiętam. Może się mylę, ale tak mi się wydaje, że to AllSaints miało tanie perfumy. Zaraz sprawdzę. Okej, około 200 zł. Tu widzę niektóre nawet 150. W oficjalnej dystrybucji w Douglasie jest 320, także no nie jest drogo, ale Bo ja wiem. Okej. No dobra. O, nuty według Fragrantyki to skóra, drewno sandałowe i olibanum i jest porównywany do Santal 33 od Le Labo. Dalekie podobieństwo. Rozumiem. Ale nie jest to żaden klon czy zamiennik, alternatywa. Absolutnie nie. Jednak Santal jest klasę, może nawet dwie klasy wyżej. Przykro mi. Dobra. Ostatnie pachnidło. Czysty bergamotkowy proszek do prania, więc podejrzewam neroli, kwiat pomarańczowy. Neroli, bardziej neroli. Neroli, może petit grain, bo jest tu nieco takiej zielonej goryczy. Bergamotka zdecydowanie. Trochę jak Earl Grey to pachnie. No dobra, coś jeszcze? Chyba nie bardzo. Pachnie to bardzo, bardzo przyjemnie, naturalnie, kolońsko, orzeźwiająco, letnio. Bardzo, bardzo ładny letniak. Ulang, przepraszam, nie Ulag. Oolang Infini od Atelier Cologne, czyli herbatka. Dobra, nuty. Bergamotka neroli, herbata, jaśmin, skóra, wetyweria, drewno gwajakowe i kwiat tytoniu. Bardzo, bardzo ładny świeżaczek. No, Atelier Cologne potrafi w świeżaki, nie ma co. Dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o otwarcia. Widzimy się za chwilę w podsumowaniu. No dobra, minęła mniej więcej godzina, odkąd nałożyłem pierwsze perfumy na skórze, także sytuacja powinna się nieco wyklarować. Sprawdźmy, jak to wszystko się rozwinęło. Notorious Oud. Tu zrobiło się troszeczkę jakby animalistycznie, właśnie wydaje mi się, że ambrowo. Tak, nie wiem jak to opisać, tak właśnie fizjologiczne ciepło takie tutaj troszkę jest. Wydaje mi się, że takie troszeczkę brudnawe. Wydaje mi się, że to tam te molekuły ambrowe jakieś mogą to wprowadzać. Poza tym no drzewnie, coraz bardziej szafranowo, wydaje mi się, coraz bardziej taka fajna, milutka słodycz. Jest właśnie troszeczkę jakby konfitura różana. Bardzo, bardzo ładny zapach, naprawdę. No podoba mi się, naprawdę mi się podoba dwójka, Indian Sandalwood. No tu wyszedł irys, jest coraz bardziej pudrowo, ale no ogólnie nadal mlecznie, kremowo, ciepło, drzewnie. No typowe sandałowcowe pachnidło, bardzo delikatne, bardzo takie przytulne, przyjemne. Ja bardzo lubię sandałowiec, z tym, że no, te perfumy zazwyczaj nie projektują za bardzo. I to też będzie taki skin scent raczej, więc to trzeba mieć na uwadze i to trzeba też lubić. Bardzo, bardzo, bardzo ładny. Trójka. No w tym bullfrogu wydaje mi się coraz więcej drewna i coraz więcej paczuli. Mimo braku paczuli w nutach wydaje mi się, że ona tu jest, bo no jest tu coś takiego piwniczno-czekoladowego, wytrawnego, drzewnego, nieco stęchłego.
Fajny. Fajny, tym bardziej za taki hajs, nie? No to naprawdę myślę, że no może pozytywnie zaskoczyć. Czwórka. No Precious pachnie jak... To pachnie dosłownie jak odświeżacz do toalet w moim miejscu pracy, więc... No nie, <laughs> piątka. No ten Oud Flamboyant jest, no po prostu jest wędzonką, tylko że niesamowicie delikatną, transparentną, wędzoną szynką. Okej, no nie mój klimat, ale myślę, że komuś tam może się spodobać, pewnie dwóm osobom na świecie. Szóstka no, to Narcotic V, Venus. Tuberozowo, białokwiatowo, kremowo, gęsto, bananowo, gumobalonowo. No, tuberoza pełną gębą. Bardzo fajny, ja bardzo lubię białe kwiaty, no to jest no naprawdę udany przedstawiciel białokwiatowców. Więc jeśli lubicie białe kwiaty, to polecam wam rzucić nochalkiem siódemka. Leather Skies wydaje się być bardzo delikatny, drzewny, sandałowy, nieco dymny, nieco balsamiczny, taki też transparentny. Wydaje mi się, że to są perfumy, które no nie będą robiły wrażenia wąchane w taki sposób, ale myślę, że noszone globalnie mogą pozytywnie zaskoczyć, więc nie skreślałbym ich jakoś specjalnie. No dobra, ósemka Oolang Infini. No śliczny, Atelier Cologne potrafi w cytrusy, no. Neroli, bergamotka, herbata. Jest bardzo taki koloński, ale taki wygładzony. Nie jest to żaden old school właśnie, bo Neroli, bergamotka to mogłyby się kojarzyć z czymś takim, wiecie, drażniącym, oldschoolowym, kolońskim, no takim ostro świeżym. A to jest naprawdę taki wygładzony, miły, gładki zapach herbaciany. No super, bardzo, bardzo ładny. Dobra, tyle ode mnie. Jeśli znacie jakiś z tych perfum, dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy waszych opinii. Dzięki, pa pa.